Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot, dziurą w ścianie. Moje serducho znów dostanie ostre lanie. No, co jest? Mam rewolwer, wszystko jest okej. Dobra, jak tab nie działa, dlaczego nie działa tabela wyników pod tab? Jestem w grupie, gram z Mamutem i Wilsonem. I Barakiem. No nic, załadujmy po prostu co się da, mamy jeszcze dwa pociski. I znając oczywiście mnie, sobie je strzelę w niebo. Co jest? Laka, lada. Okej, ciepnijmy. Jeszcze raz. Dlaczego ma takie dziwne cięcie? Czyżbyś wyjebał wszystkie te trzy pociski w drzwi, licząc, że je rozwalisz? Nie, co, macie mnie za debila? Prowadźmy kolejny do komory. Prowadźmy kolejnego do komory. Tak pewnie mówili naziści w obozach. Lambert? <laughs> Opowiedzieć ci fraszkę. <laughs>
Lambert, Lambert, ty chuju.
Then I'm going to get you out of here.
Dobra, mam jakieś bandaże, okej. Czyli zdążyłem przed pełną mumifikacją. Bo wiecie, co to jest mumifikacja? Kiedy mama ogląda muminki, jedząc muffinka. Zresztą, więc tak tłumaczyć komuś, ile to jest 2 plus 2. Przecież wiecie, o co chodzi. A chciałem powiedzieć o mamie i muminkach, a ten mufinek tak wskoczył mi jak pasażer. Kurwa, kompletnie nas to nie interesuje. To było suche w chuj i staramy się o tym zapomnieć. Ręce do góry, jestem se wbija. <laughs> To nie jest odznak, jest. Mam oznakę psiego patrolu, wy kurwy. <laughs> Mów mi cześć, szmato. <laughs> Twoja stara na kabel, latarka. Ale super.
Please. I want to die at the hands of a brother soldier, not that monster.
Nie no, stary, no co ty gadasz, no.
There's ammo in the pantry. Get it.
<laughs>
Do the job, please.
Dobra. Co to? Co to kurwa je? Najmocniej przepraszam. Nie! Co ty robisz po chuj? Natankuj lampę! <laughs> Kto się tam tak napierdziela? Stary, przecież usypialiśmy go 15 minut. Mam Biblię, odejdź.
Co to jest? Blue screen. Ho! Widzę, że zapisało mnie w świetnym momencie. <laughs> Siema, co tam? Lubisz jojo? <laughs> Co to jest, kurwa? Co to jest? <laughs> Kurwa! Ja pierdolę! Dawaj mi jedynkę! Jezu, no idziesz! Nic się nie stało. <laughs> Sam w to wszedł. Co do... <laughs> Kurwa! W ostatecznym rozrachunku może nam się to opłaci. Boże święty. <laughs> Jestem na terenie więzienia. Tu nam się dedło ostatnio. <laughs> Kurwa! Nie! Nie! Ja myślę, że szczurku sponsorze, to dla ciebie. Jesteś gorszy niż Pago! Okej. Mogę na... Sprawdźmy. Nie. Nie! Nie! Nie, kurwa, to się nie dzieje na... Dobra, gnoju. Nie, nie, nie! Nie wejdzie tędy, nie? Jak nie wejdzie? Jak nie wejdzie? On wchodzi tędy! Bez kurwa! Zamyka! Nie!
Blocked, to jest nie do przejścia, nie? Nie jesteś w stanie przejść przez to. Nie da się, nie ma opcji. Koniec! Road is blocked! To nie jest detonator. Oczywiście zaraz się dowiem, że detonator... Nie, detonator jest ten! 30 km stąd na wschodzie, w innym bunkrze. Moi drodzy, serdeczna tarcza, dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście. Zdrówka, trzymajcie się, mile widziany like, sub, serdeczna tarcza, trzymajcie się. Hej.